Siema, jestem Spaghetti, a ze mną jest Mina Papel.
Hejo.
No, a przed chwilą właśnie przyszła do mnie wiadomość od takiego gostka. Ja ją mogę przeczytać. Witaj, czy wiesz, że istnieje psychopata, który nas wszystkich prześladuje? Jeżeli już czytasz tą wiadomość, więc wiedz, że psychopata za 24 godziny zabije cię i wyśle twoje ciało twoim rodzicom. Jeżeli nie chcesz, by cię to spotkało, wyślij tą wiadomość do 10 osób na Skype, a klątwa cię opuści. Nie wierzysz, w tym roku zginęły już 4 osoby z niewyjaśnionych przyczyn. Szybko, masz 10 minut. I o 17 dostałem. No nie o 17, ale tam o któryś nie pamiętam, to nieważne. No. I chciałem coś z tym zrobić, bo dostałem już 10 takich samych wiadomości i to tak wkurza, że ludzie się tak nabierają niektórzy. W ogóle to jest takie dziwne w ogóle. Nie wiem. Że w ogóle nie jest możliwe. Przecież na przykład
Bo to nieprawda, ponieważ ten Menel to wymyślił, słyszałem. No, to nieprawda.
no. W ogóle nie wiem. A jak ktoś tam na przykład... No nie, po prostu to jest bez sensu moim zdaniem. To jest taka naiwność ludzi, to tak jak z tym wirus Invasion, co było niby takie zamieszanie, a tu gówno się wydało, że to w ogóle nie był wirus. Zresztą willextreme podała wszystko na swoim kanale, o co z tym w ogóle chodziło, że to też naiwność ludzi, ja podam link w opisie do tego filmu. No to jest, to nie wiem, to takie wiadomości to tak wkurzają, że ludzie się tak nabierają. Jejku, nie rozumiem w ogóle tej wiadomości, to jest zrąbane.
No, bo mówiłem, że taki
Jak nas wszystkich prześladuje, no na przykład to jest, a nie wiem, na przykład Azjata, no to Azjata przyjeżdża do Polski, no bez sensu to jest.
Ja chyba wiem, kto to.
W całym świecie pewnie.
Ja wiem, kto jest tym psychopatą. Ja wiem, kto jest tym psychopatą. Ten, kurde, ten. Menel ty, po prostu. Widziałem, kurde, jak, kurde, za jeden cross zabiłby jedną babę. <clears throat>
No dla mnie to jest bez sensu. To jest dla mnie bez sensu. Dla mnie to...
One myśleli, no, bez sensu to. Ja tego nie rozumiem, żeby Straszysz bez sensu.
Nie jest straszenie, to jest naiwność ludzi. W ogóle nie wiadomo, skąd ta wiadomość przyszła, pewnie z nie wiadomo z jakiego kraju, chuj wie. No. A po drugie, co to ma gówno dać, jeśli wyślę 10 osobom na Skype'ie, a klątwa cię opuści, no to coś takiego jak Will Extreme mówił, że wyślij tę wiadomość 25 osobom na Skype'ie, a pomoże dzieciom z Afryki. No to też jest bez sensu, no to już jest taka przyczyna, że ja pierdzielę.
Nie przeklinaj, bo to kurwa nieładne. Okej.
No ale to jest bez sensu. Jak w tym roku... Ja nie, no to jest bez sensu w ogóle. Po pierwsze, jakby tu zginęły już 4 osoby z niewyjaśnionych przyczyn. O to wiadomo, to już byłoby takie zamieszanie w telewizji, że ja pierdzielę. To już by mówili o tym, a tu gówno, to zaraz wrzucę na YouTube. No to jest bez sensu w ogóle. Nie wiem, co ludzie o tym myślą. A może coś, nie wiem, coś podobnego jak huba buba, duba duba, dupa dupa. Jutro nie żyjesz ty. I wyślij 10 razy temu samemu tą wiadomość, a ten przeżyjesz. Że to bez sensu to jest. Ja nie wiem, ludzie się tak nabierają, że ja pierdzielę.
Ten Krzysztof Ipis to powiesił.
A po pierwsze, jak to ma... Po pierwsze, jak... Nie rozumiem tego. Jak w ogóle to wyślę ciało twoim rodzicom? Ja tego nie rozumiem. No a na przykład no, ciało poskładane w duże części, noga, ręka, głowa, dupa i co, i wiadomo, że już by zaśmierdziało stęchlizną. Listonosz by szybko to zobaczył, a od razu już to będzie zamieszanie, nie? Dla mnie to jest bez sensu. Ktoś się po prostu za dużo filmów naoglądał. Nie wiem, to jest przyjebana wiadomość. A, i nie wierzę w to, że w tym roku zginęły 4 osoby. Chyba że im chodzi o Szukać Przeznaczenia, to tak, nie? O film. Chociaż w filmie to nawet nie było żadnego psychopaty. No. No to był taki krótki odcinek z jakiejś wiadomości pojebanej. No to ja się żegnam, Spaghetti się żegna i minę papel.
No, super, super.
Nara.
Pa.